Getting freaky on a Friday night yet.
O! O tak. Dokładnie tak. Witajcie z tej strony, cześć, witajcie z tej strony Krasny z Friday Night Funkin'. Chcieliście o tą grę bardzo. Więc lecimy z tym. O! Story mode.
Getting freaky on a Friday night yet.
Lecimy. Lecimy na easy, a potem będę może to przechodzić na hardzie. W pierwszym odcinku na razie easy.
Three, two, one, go!
Zobaczmy. Ja wiem, na czym ta gra polega. Musimy, żeby ona... Musimy wygrać z jej rodziną w śpiewanie chyba, coś takiego, co nie? Tak mi się zdaje.
Left, right, left, right.
Okej. To jest proste.
That's how you do it. Up, down, up, down. That's how you do it. Left, up, down, right. Down, down, up, down, down, right. Down, up, right, up, right.
Okej, więc zagrałem w tutorial i um, rozumiem. No to okej, to będzie story mode, czyli y, my, to jest fabuła, tak? Zobaczmy. Okej, week jeden. To jest jakiś gościu, więc zobaczmy go. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. Lecimy z tym. Zobaczmy.
Three, two, one, go!
To jest dosyć creepy gościu, ale już grajmy. On wygląda jak wampir czy coś takiego. W ogóle ta piosenka nie ma tak trochę sensu. I O, U, O, I, E. Okej, wystarczy. O kurde, nie trafiłem raz. Bo się nie skupiłem za dobrze.
Okej, udało się. Okej, następna. O! To nie wygląda za dobrze. O. Okej. O kurde. Wow! Chyba udało mi się. To będą takie krótkie odcinki, um, których będę robił cały tydzień, bo, ta, bo to jest na tygodnie podzielone. Po jednym tygodniu. Ale lecimy. To jest fajna gra. Będzie więcej odcinków. Będzie więcej odcinków. O shit, przegram chyba. Kurde.
Okej, udało się chyba. Okej, to spróbuję jeszcze week drugi, okej. Tylko że wziąłem go na normalu.
Three, two, one, go!
Okej. Okay. Jeszcze raz, bo ja będę najpierw przechodzić to na easy, nie wiem, jak później będzie. Okej, week jeden przeszedłem, teraz week dwa. Okej, zobaczymy, jak daleko dzisiaj zajdziemy w tym odcinku.
Three, two, one, go!
Okej. To ja ich poznaję, ja ich poznaję skądś. Kurde, przegram to, ewidentnie.
Break it down.
Okej, udało się. Udało się. Zobaczmy, co teraz nam pokaże.
Three, two, one, go!
Uwaga. Zobaczymy, co zrobią. Zaczęli tańczyć, uwaga.
O. Spróbujmy przejść ten tydzień do końca. Jak mi się nie uda, to kończę odcinek po prostu. Okej, zginę. Przegram. Nie mam żadnych szans. Zginąłem. A to będzie na tyle. <laughs> Bo ogólnie następny tydzień zaliczę w następnym odcinku. Co mówię do następnego, do zobaczenia, cześć.
Three, two, one, go!
Tylko tyle. Ale pamiętajcie o tym. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, pa. Goodbye, widzowie.